Początek. Kto lub co jest drogą, po której żyjemy, na której się poruszamy, której w rzeczywistości doświadczamy i którą po prostu wyrażamy. Moi drodzy, z reguły myślę, że drogę postrzegamy jako coś zewnętrznego, po którym człowiek się porusza, prawda? Droga może być prosta, kręta, z górki, pod górkę, bita, droga piaszczysta, zbiór zakazów, nakazów, dziesięcioro przykazań, normy zewnętrzne, wewnętrzne, pisane, niepisane, normy, które mamy w rodzinie, <laughs> prawda? A więc, moi drodzy, to wszystko jest na zewnątrz człowieka i chcę wam powiedzieć, że to nie jest droga. To nie jest droga, która darzy życiem. Jedyną drogą jest osoba Jezusa Chrystusa. Jest to droga bita, na której głupiec nie zbłądzi. Czy trwacie na tej drodze?